Witam Cię serdecznie. Witam Cię bardzo serdecznie w takim krótkim teraz filmiku rozpoczynającym podróż. Podróż, której celem jest odblokowanie emocji uwięzionych w ciele. Ta podróż jest zaplanowana jako taki pięciodniowy kurs, który możesz według własnych możliwości i własnego harmonogramu rozłożyć, ścisnąć, jak Ci będzie pasować, albo wybiórczo korzystać z tego, co akurat Cię woła. W tą podróż zapraszam Cię z Anią Ślusarczyk. Przygotowałyśmy ten kurs z takim zamysłem, żeby obejmował całe ciało, jednocześnie skupiał się na różnych częściach ciała, w których nasz stres bardzo lubi się kumulować. Także najpierw powiemy Ci ogólnie. Powiemy Ci, pokażemy, jak pracować ogólnie z ciałem. Następnie będziemy w każdym kolejnym dniu przechodzić przez takie pasy napięć albo obszary w naszym ciele, które są też bardzo mocno powiązane z czakrami, które mają swoje specyficzne ściśnięcia, które wiążą się bardzo często ze specyficznym rodzajem emocji, którą stara się nasze ciało wstrzymać, której nie chce odczuwać. Także będziemy w pierwszym dniu mówić bardzo ogólnie o całym ciele i o tym, jak poruszyć to nasze ciało, poczuć się i zobaczyć, gdzie te blokady takie emocjonalne, takiego chronicznego stresu są odłożone. W drugim dniu będziemy mówić o kontroli, tak? Głowie. Tutaj o oczach, o ustach, o szyi, karku. To są takie elementy, które trzymają nas w takiej dużej kontroli. Puszczenie kontroli jest cudowne. I te ćwiczenia, które Wam pokażemy i ta wiedza, którą się z Wami podzielimy, będzie o tym, jak to zrobić metodami pracy z ciałem i pracy z emocjami, jak zrobić, żeby tą kontrolę z tej głowy puścić. Następnie, w kolejnym dniu, to będzie dzień trzeci, będziemy zajmować się klatką piersiową, przeponą, oddechem, otwarciem serca. Zobaczymy na wszystkie tutaj te nasze napięcia, które się pojawiają w rękach, które utrudniają nam sięganie, które tak naprawdę sprawiają, że jesteśmy bardziej zamknięci na świat niż otwarci. Które sprawiają, że ściskamy się bardzo mocno, żeby czegoś nie odczuwać, zamiast otworzyć się i odważnie pójść do świata.
W kolejnym dniu, czwartym, skupimy się na brzuchu i na miednicy. To jest nasze centrum emocji, centrum naszej kreatywności, przyjemności. Będziemy się zastanawiać i pokazywać Wam, dzielić się z Wami naszymi doświadczeniami, ćwiczeniami, praktykami, które znamy, dotyczącymi odblokowywania właśnie tej części. W tym pasie też są nogi, tak? Będziemy pracować troszkę z uziemieniem. Zobaczymy, co tutaj nam się zebrało. W ostatni dzień wykorzystamy w całe nasze ciało po raz kolejny, żeby zobaczyć, jaka jest różnica, jak się zmieniło nasze ciało, czy widzimy chociaż troszeczkę zmiany po tych paru dniach. Także tak będzie wyglądać ta nasza podróż, która jest dla nas bardzo ekscytująca i bardzo jesteśmy ciekawe, jak Wam się spodoba. Codziennie dostaniecie od nas, tak w harmonogramie pięciodniowym, na liście, na YouTube liście, która też będzie pod tym filmikiem, cały link do tej playlisty wklejony, więc jeśli masz ochotę na to szkolenie, na ten kurs, to pod spodem masz link, możesz sobie kliknąć i w tej playliście po kolei będzie każdy element naszego kursu. Zaczniemy od webinaru, bo w czasie tego kursu dostaniesz dużo wiedzy, tak żeby głowa pogodziła się, żeby dotarło do niej, żeby zrozumiała, żeby powiedziała, o okej, zobaczyła, tak, ja tak samo mam. O, ale to jest ciekawe, tak? Ciekawość jest takim pierwszym elementem, który nas pcha do jakiejś takiej pracy ze sobą, do rozwoju. Dostaniesz codziennie praktykę, czyli takie ćwiczenia wykonywane razem tutaj z Anią, które będą pracowały z tym konkretnym pasem napięć albo z całym ciałem. Dodatkowo też dostaniesz w parę dni ćwiczenia z jogi, ale to nie będą takie ćwiczenia, wiecie, zestaw ćwiczeń. To będą ćwiczenia konkretnie dobrane pod ten pas napięć, o którym będziemy w danym dniu mówić. I dodatkowo też zaprosimy Was w taką podróż, dodatkową, malutką podróż, codziennie rano po przebudzeniu się no właśnie, to zobaczcie sobie w filmiku. Zobaczcie sobie na tej playliście, wszystko jest ułożone po kolei, według harmonogramu. Możecie sobie zobaczyć, jest podpisany każdy dzień, więc zachęcamy. Zachęcamy, myślę, że ta podróż będzie wspaniała. Dla mnie to jest niesamowite doświadczenie. I co ważne, tą podróż zapraszamy Was z Anią na zupełnie innych zasadach niż normalnie. To jest taki wielki eksperyment, który teraz przeprowadzamy. To szkolenie, ten kurs, ta podróż, ten warsztat postanowiłyśmy zrobić w tak zwanej ekonomii daru. Co to oznacza?
To oznacza, że dostajesz od nas link do całego kursu, w który włożyłyśmy bardzo dużo serca, bardzo dużo pięknej energii. To też dla mnie to było niesamowite doświadczenie o połączeniu, o współpracy, o ekscytacji, o różnych trudnościach, które się gdzieś pojawiały, o pokonywaniu pewnych granic, o poszerzaniu tych granic. Tak? To było niesamowite dla mnie doświadczenie. Jednocześnie jest to dla mnie taki fajny sposób na to, żeby się podzielić tym, co mam. I myślę, że Ania czuje dokładnie to samo. Fajnie wiedzieć, że to, co działa na nas, możemy się tym podzielić i może sobie pójść w świat. No dobrze, wracając do tej ekonomii daru. Postanowiłyśmy, że ten kurs będzie w ekonomii daru. To znaczy, dostajesz od nas link, oglądasz webinar, robisz ćwiczenie, może skończysz kurs w ciągu 5 dni, może po pierwszym stwierdzisz, o, to jest super, ale na razie muszę sobie zrobić przerwę. Ekonomia daru jest o tym, że my podarujemy Ci ten kurs, a Ty, jeśli poczujesz, że on przynosi Ci, czy coś Ci przyniósł, że był dla Ciebie wartościowy, to możesz nam podarować według własnego uznania, według swoich własnych możliwości swój dar w postaci zapłaty, w postaci pieniądza. Bardzo, bardzo zachęcamy, ponieważ to jest taka idea, która mi przyświeca i tak bardzo bym chciała mieć taką możliwość, żeby działać w ramach takiej ekonomii daru, tak żeby móc dzielić się takimi treściami, kursami i żeby, no właśnie, żeby czuć, że ta energia idzie ode mnie w drugą stronę jak najszerszym łukiem, no bo jeśli te szkolenia są płatne, no to tak jest, że nie wszyscy sobie mogą na nie pozwolić, nie wszystkim on, jakby, to nie jest często coś, na co możemy sobie po prostu sięgnąć, tak? Bo to nie są często szkolenia całkiem tanie. Więc fajnie, moje marzenie, żeby to poszło sobie szeroko, żeby ten kurs poszedł jak najdalej i jednocześnie, żeby ta energia też do nas w postaci finansów wróciła, żeby była, żeby nam pozwoliła wierzyć w to, że możemy właśnie w ten sposób działać, że możemy dawać to, co chcemy, nie zastanawiając się, słuchajcie, nad ok, ile ja za ten kurs dam, 400 zł, 300, ile on jest warty, ile ja czuję, ile ja potrzebuję. Nie, dla mnie moim marzeniem jest to, żeby robić to, co chcę i tutaj chciałabym spróbować ten wielki eksperyment z tym właśnie kursem, żeby robić to w takiej od serca, całkiem od serca i poczuć, że też ta energia też do mnie wraca.
Myślę, że to jest dokładnie to samo, co też Ania sobie myśli i to tak dzielę się od siebie, bo nie chcę też za nią mówić, natomiast jakby cała ta inicjatywa powstała wspólnie, za porozumieniem i stwierdziłyśmy, że to byłoby fajnie, to byłoby super zobaczyć, tak? Jeśli zobaczyć, jak dużo osób będzie chciało w tym uczestniczyć, jak dużej ilości osób będzie się to podobać i nawet jak skorzystasz troszeczkę, tak? To jest już coś, nawet jak spodoba Ci się jeden webinar, albo jedna rzecz w webinarze, albo jedno ćwiczenie Ci przypadnie do gustu i będziesz chcieć je powtarzać, albo pójdziesz w kierunku tym, który gdzieś tam może Ci się zakorzeni w głowie. Także pod tym też tutaj, pod tym filmikiem, po pierwsze będzie link do playlisty, na której całe szkolenie jest i ono sobie tam będzie wisieć. Będą też wspomniane metody, którymi możecie do nas wysłać swoje podziękowania. Będzie nam bardzo miło. Też będzie nam bardzo miło, jeśli po prostu do nas wyślecie informacje na temat tego, też umieszczę kontakty do nas, na temat tego, jakie to szkolenie jest. Tak zwane wasze feedbacki, co Wam się podobało, co do Was przyszło, co Wam się przydało, co jest dla Was otwierające. Także wszystko chętnie przyjmujemy. To też jest energia, to też jest coś, co buduje, tak? Buduje nasze takie poczucie, że to ma sens ta praca, że cały wysiłek, który włożyłyśmy, który był pięknym wysiłkiem, przynosi Wam korzyści i przynosi nam satysfakcję. Także kochani, zapraszam bardzo serdecznie do przeżycia tej wspaniałej podróży. Naprawdę ja jestem zachwycona, mimo tego, że już mam tak dużo różnych za sobą tematów, też różnych kursów, różne swoje doświadczenia, to słuchajcie, wydaje mi się, że tą podróż tak skroiłyśmy tak idealnie, taka bardzo jest fajna, może nie technicznie, technicznie nie jest tam dużo pewnie jakichś gagów niepotrzebnych i jakichś tam rzeczy, ale czuję, że ona jest taka, wiecie, taka w punkt. Także zapraszam bardzo serdecznie. Pod spodem jest playlista, którą sobie możecie włączyć, zobaczyć, przesłuchać webinary, zobaczyć ćwiczenia praktyczne. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za każdą informację, za każde kliknięcie, za każde polubienie naszego filmu. To już też jest dla nas, ważne coś. Dobra, słuchajcie, nie przedłużając. Wszystkie ważne informacje pod spodem i zaczynajcie podróż.